W martwej belgijskiej zimie siedemnastego grudnia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku najpotężniejsza opancerzona broń drugiej wojny światowej zatrzymała się. Czołg Tiger dwa, siedemdziesięciotonowa bestia ze stali i siły ognia, siedział cicho w przedświetnym mroku. Jego dowódca, odznaczony pułkownik S S Joachim Peiper, uderzył pięścią w zimną wieżę. Silnik zakaszlał, zakrztusił się i zamilkł. Wokół niego, ciągnąc się na mile w mglistym lesie ardeńskim, cała jego grupa bojowa, Kampfgruppe Peiper, była sparaliżowana. sześćdziesiąt siedem czołgów, setki pojazdów opancerzonych i prawie pięć tysięcy najbardziej elitarnych żołnierzy Niemiec było nieruchomych, przekształconych z przerażającego opancerzonego ostrza w zamrożony, bezradny korek uliczny. Byli czubkiem włóczni dla ostatniego wielkiego hazardu Hitlera na zachodzie, bitwy o Ardeny. Mieli rozbijać amerykańskie linie, pędzić do rzeki Mozy i zmieniać cały przebieg wojny. Ale teraz byli martwo w wodzie. Co mogło powstrzymać taką siłę? Jaką broń rozmieścili Amerykanie, aby całkowicie zneutralizować niemiecką elitę? Odpowiedź była zarówno absurdalnie prosta, jak i głęboko przerażająca. Wskaźniki paliwa wszystkie pokazywały pusty. To nie była tylko logistyczna czkawka. To był symptom terminalnej choroby, która zainfekował całą niemiecką machinę wojenną. Peiper wiedział, że plan był desperacki od początku. Jego rozkazy nie polegały tylko na walce, ale na polowaniu. Cała ofensywa została zaprojektowana wokół strategii głębokiej słabości. Musieli przejąć amerykańskie paliwo, aby przetrwać. Niemcy, naród, który udoskonalił Blitzkrieg, błyskawiczny zmechanizowany szturm, nie mogli już zasilać własnych maszyn. Plan polegał na dosłownym jeżdżeniu na gazie wroga, gdy jego ludzie drżeli w swoich zatrzymanych pojazdach. Peiper patrzył przez mgłę na małą wioskę Honsfeld. To był amerykański magazyn zaopatrzenia, porzucony w pośpiechu. G I uciekli tak szybko, że zostawili jeszcze ciepłą kawę i płonący ogień. I tam, ustawione jak dar z nieba, były rzędy i rzędy amerykańskich kanistrów. Tysiące ich. To był cud. Młodszy oficer otworzył jeden i powąchał. Benzyna Herr Obersturmbannführer, wysokooktanowa. Ulga była elektryczna. Jego ludzie wyskakiwali ze swoich pojazdów, gorączkowo rozpoczynając pracę tankowania. Peiper przechodził przez ogromny zapas, wykonując obliczenia w głowie dwieście pięćdziesiąt tysięcy litrów. To była oszałamiająca ilość, wystarczająco, aby napełnić każdy czołg, każdy półgąsienicowiec, każdy pojazd w całej jego Kampfgruppe. Wystarczająco paliwa, aby dostać się do rzeki Mozy i być może dalej. W tamtym momencie wydawało się to zbawieniem. Ofensywa wróciła.
Wojna była wciąż do wygrania. Ale gdy stał pośród tego niesamowitego dobrodziejstwa, patrząc jak jego elitarni żołnierze S S wlewają amerykańskie paliwo do silników niemieckich pancerów, zimne, miażdżące uświadomienie zaczęło do niego docierać. Pytanie, które rozwiązałoby wszystko, co myślał, że wie o wojnie. Dlaczego Amerykanie po prostu to tu zostawili? Jeśli mogli sobie pozwolić na porzucenie tego, co dla Niemiec było skarbem wygrywającym wojnę, to co to mówiło o wrogu, z którym walczyli? To nie był cud. To był wyrok śmierci. Aby zrozumieć głęboki szok, jaki poczuł Peiper, musisz zrozumieć stan Niemiec pod koniec tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. Trzecia Rzesza działała na oparach, dosłownie. Przez miesiące alianckie bombowce systematycznie wymazywały zdolność Niemiec do produkcji paliwa. Rozległe zakłady Leuna, serce niemieckiej syntetycznej produkcji paliwa, miały swoją produkcję obniżoną o ponad dziewięćdziesiąt pięć procent. Rafinerie w Politz, Blechhammer i Brüx były miastami duchów działającymi z mniej niż dziesięcioprocentową wydajnością. Albert Speer, minister uzbrojenia Hitlera, przedstawił Führerowi raporty pokazujące w zimnych, twardych liczbach, że Niemcy nie mogły już prowadzić mobilnej wojny. Luftwaffe uziemiało swoje najnowocześniejsze myśliwce, nie z braku pilotów, ale z braku paliwa lotniczego. Szkolenie pilotów zostało obcięte z setek godzin lotu do zaledwie sześćdziesięciu. Potężna niemiecka marynarka wojenna, Kriegsmarine, była flotą duchów, jej pancerniki i krążowniki rdzewiejące w porcie, niezdolne do żeglowania. Na froncie domowym ruch cywilny był zakazany od lat. Benzyna była substancją cenniejszą niż złoto, a gestapo prowadziło pełnoskalowe śledztwa w sprawie kradzieży na czarnym rynku jednego litra. Naród, który kiedyś podbił kontynent, cofał się do wozów zaprzęgowych. Teraz porównaj to ze Stanami Zjednoczonymi. W tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku Ameryka nie miała tylko przemysłu naftowego. Była przemysłem naftowym. Stany Zjednoczone wyprodukowały oszałamiające jeden miliard osiemset milionów baryłek ropy naftowej w tym roku. Niemcy, nawet licząc wszystkie ich syntetyczne zakłady i zdobyte rumuńskie pola naftowe, wyprodukowały zaledwie trzydzieści trzy miliony baryłek. To mniej niż dwa procent amerykańskiej produkcji. Samo pole naftowe East Texas produkowało więcej ropy niż cała okupowana przez oś Europa razem wzięta. To nie była luka. To była przepaść. Podczas gdy niemieccy logistycy racjonowali paliwo litrami, Amerykanie radzili sobie z problemem tak masywnej obfitości, że musieli wymyślić nowe sposoby, aby to wszystko przewozić. Zbudowali system zwany Red Ball Express, flotę prawie sześciu tysięcy ciężarówek, działających dwadzieścia cztery godziny na dobę, siedem dni w tygodniu na dedykowanych jednokierunkowych autostradach przez Francję, dostarczających ponad dwanaście tysięcy pięćset ton zaopatrzenia na front każdego dnia.
Paliwo zużywane przez ciężarówki Red Ball Express samo w sobie było większe, niż otrzymywała cała niemiecka grupa armii w miesiąc, ale nawet to nie było wystarczające. Więc wykonali inżynieryjny cud zwany operacją Pluto, rurociąg pod oceanem. Położyli elastyczne rurociągi na dnie kanału La Manche, pompując ponad milion galonów paliwa bezpośrednio z Wielkiej Brytanii do Francji każdego dnia. Stamtąd rozległa sieć rur rozciągała się w głąb lądu. System krążenia pompujący krew wojny bezpośrednio na linię frontu. Do grudnia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku siły amerykańskie w Europie zużywały jeden milion dwieście tysięcy galonów paliwa dziennie, a ich sieć logistyczna dostarczała jeden milion czterysta tysięcy. Walczyli w masywnej bitwie o wysokiej intensywności i wciąż dodawali dwieście tysięcy galonów do swoich strategicznych rezerw każdego dnia. To był kontekst, który Joachim Peiper zaczynał rozumieć, gdy jego ludzie tankowali w Honsfeld. Jego cudowne znalezisko, dwieście pięćdziesiąt tysięcy litrów, stanowiło mniej niż pięć procent tego, co Amerykanie pompowali przez kanał każdego dnia. To był błąd zaokrąglenia. Gdy jego ludzie pracowali, dowody tej przerażającej rzeczywistości rosły. Jeden z jego sierżantów, który umiał czytać po angielsku, znalazł manifest wysyłkowy w opuszczonym biurze magazynu. Przyniósł je Peiperowi. Dokumenty szczegółowo opisywały podróż tej benzyny z rafinerii w Teksasie do portu w Nowym Jorku, przez Atlantyk do Liverpoolu, przez kanał do Normandii, a następnie przewożonej ciężarówką czterysta mil do tego małego magazynu w Belgii. Cała podróż ponad sześciu tysięcy mil zajęła mniej niż sześć tygodni. Peiper przeczytał dokumenty, zgniecił je w pięści i nic nie powiedział. Jego twarz, według sierżanta, zbladła. Następnie inny żołnierz znalazł stos amerykańskiej gazety wojskowej Stars and Stripes. Gazety były datowane na piętnastego grudnia, zaledwie dwa dni stare. Nagłówek świętował otwarcie zupełnie nowego rurociągu z Cherbourga do Verdun. Rurociąg zdolny do dostarczania trzystu tysięcy galonów paliwa dziennie. Pojedynczy drugorzędny rurociąg dostarczał sześć razy więcej paliwa każdego dnia niż ilość, którą Peiper właśnie przejął i wierzył, że jest jego zbawieniem. Uczucie zwycięstwa wyparowało, zastąpione zimnym strachem. Nie walczyli z inną armią. Walczyli z przemysłową planetą, z czołgami pełnymi amerykańskiej benzyny. Kampfgruppe Peipera powróciła do życia i ruszyła naprzód. Byli z powrotem w harmonogramie, śmiertelnym ostrzem ponownie. Rozbili wioskę Büllingen, przejmując więcej amerykańskich zapasów, żywność, amunicję i, co najważniejsze, mapy. Ale mapy tylko pogłębiły grozę, pokazywały lokalizację innych amerykańskich magazynów paliwa w okolicy. I były wszędzie.
Każde główne skrzyżowanie, każde małe miasteczko wydawało się mieć własny masywny zapas paliwa. Sama pierwsza armia U S A miała ponad trzynaście milionów litrów w magazynach rezerwowych zaraz za liniami frontu. Peiper pchał się dalej, jego siły stawały się coraz bardziej desperackie i brutalne, popełniając niesławną masakrę w Malmedy, gdzie zamordowali osiemdziesięciu czterech bezbronnych amerykańskich jeńców wojennych. Nawet to okrucieństwo rodziło się z logistycznej paniki. Peiper później twierdził, że nie mógł oszczędzić paliwa na transport jeńców na tyły. Wieczorem siedemnastego grudnia jego straż przednia dotarła do miasta Stavelot. I tam zobaczyli to, najwyższą nagrodę, największy amerykański magazyn paliwa w całym sektorze. Zawierał ponad siedem i pół miliona litrów benzyny. Oto było paliwo, aby dostać się nie tylko do Mozy, ale całą drogę do Antwerpii. Oto było paliwo, aby wygrać bitwę o Ardeny. Ale gdy czołowe niemieckie czołgi zatoczyły się w stronę magazynu, zobaczyli amerykańskich żołnierzy poruszających się wśród ogromnych stosów kanistrów. Nie przygotowywali obrony, nie próbowali ewakuować paliwa. Niszczyli je. Kapitan John Brewster z dwieście dziewięćdziesiątego pierwszego Batalionu Inżynieryjno-Bojowego otrzymał swoje rozkazy. Odmówić paliwa wrogowi za wszelką cenę. Jego ludzie pracowali gorączkowo, wylewając benzynę, aby stworzyć ścieżki między stosami i rozprowadzając granaty z białego fosforu. Gdy czołgi Peipera wznosiły się na wzgórze z widokiem na magazyn, kapitan Brewster wydał rozkaz. Sierżant wyciągnął zawleczkę z granatu i rzucił go. Świat wybuchł w ogniu. Ściana płomieni wystrzeliła setki stóp w powietrze i w ciągu minut cały piętnastohektarowy magazyn był szalejącym piekłem. Filar czarnego dymu wzniósł się tysiące stóp w zimowe niebo, widoczny na sto mil. Ogień płonął przez trzy dni, pochłaniając wystarczająco paliwa, aby zasilić całą niemiecką ofensywę do Antwerpii i z powrotem. Peiper stał na wieży swojego czołgu dowodzenia, obserwując pożar w oszołomionym milczeniu. Jeden z jego ludzi później wspominał jego słowa. Odwrócił się od ognia i powiedział cicho: mogą sobie pozwolić na spalenie siedmiu i pół miliona litrów tylko po to, aby nam ich odmówić. Co my tu robimy? To pytanie rozbrzmiewało w Ardenach. Wzdłuż całego frontu amerykańscy inżynierowie robili to samo. W Spa spalili dziesięć milionów litrów, w Francorchamps kolejne cztery miliony. W pierwszym tygodniu bitwy siły amerykańskie celowo zniszczyły ponad trzydzieści milionów litrów własnego paliwa, aby zapobiec jego przejęciu. Dla niemieckiego naczelnego dowództwa był to akt niepojętego szaleństwa. trzydzieści milionów litrów to było więcej paliwa niż przydzielili na całą ofensywę.
To była ilość energii, która mogła zmienić strategiczną równowagę wojny. Dla Amerykanów była to rozsądna decyzja taktyczna, zasób, który był ogromny i, co kluczowe, zastępowalny. Podczas gdy ludzie Peipera teraz desperacko sączyli ostatnie krople paliwa z zniszczonych pojazdów, amerykańskie samoloty transportowe C czterdzieści siedem wykonywały setki lotów do oblężonego miasta Bastogne, zrzucając zaopatrzenie, w tym sześćset tysięcy litrów benzyny. Amerykanie dostarczali więcej paliwa do jednego otoczonego garnizonu w ciągu dnia, niż cała elitarna dywizja pancerna Peipera posiadała łącznie. Uświadomienie rozprzestrzeniało się jak wirus z linii frontu aż na samą górę. Generał Hasso von Manteuffel, dowódca piątej Armii Pancernej, napisał po wojnie: Kiedy dowiedziałem się, że Amerykanie zniszczyli trzydzieści milionów litrów paliwa, wiedziałem, że ofensywa nie powiodła się, zanim naprawdę się rozpoczęła. Fizyczna bitwa wciąż szalała, ale psychologiczna wojna, wojna zdolności przemysłowych, była skończona. Liczby opowiadają historię, której żaden bohaterski czyn na polu bitwy nigdy nie mógł pokonać. Podczas gdy niemiecka machina wojenna umierała z pragnienia, Ameryka tonęła w ropie. Kontrast był obecny w każdym sprzęcie. Niemiecki czołg Tiger spalał dziewięć i pół litra na milę w walce. Amerykański Sherman mniej niż cztery. Amerykańskie ciężarówki były znormalizowane z wymiennymi częściami, czyniąc konserwację prostym, usprawnionym procesem. Niemiecka armia była chaotycznym muzeum przejętego sprzętu. Francuskie czołgi, które potrzebowały różnych smarów. Sowieckie ciężarówki, które potrzebowały różnych części zamiennych. Każdy z nich był logistycznym koszmarem, który mnożył trudności. Do dwudziestego grudnia Peiper otrzymał radiowy komunikat, który przypieczętował jego los. Konwój paliwowy zniszczony przez alianckie samoloty. Żadne zaopatrzenie niemożliwe. Był uwięziony. Zebrał swoich oficerów. Jeden z nich stwierdził ponurą rzeczywistość. Mamy paliwo na może dwadzieścia kilometrów. Moza jest trzydzieści kilometrów stąd. To tutaj, otoczony i skazany, Peiper wypowiedział słowa, które oddały esencję niemieckiej klęski. Panowie, powiedział, odkryliśmy, że walczymy z wrogiem, który spala więcej paliwa, aby nam go odmówić, niż otrzymaliśmy na całą tę operację. To, co przechwyciliśmy w Honsfeld, co wydawało się cudem, nie było dla nich niczym. Nie możemy wygrać. Trzy dni później, w nocy dwudziestego trzeciego grudnia, pogoda w końcu się poprawiła. Alianckie siły powietrzne, które były uziemione przez mgłę, wzniosły się w niebo. Ponad dwa tysiące lotów bojowych zostało wykonanych tego dnia. Myśliwiec bombowy P czterdzieści siedem Thunderbolt zużywał trzysta galonów paliwa na godzinę.
Średni bombowiec B dwadzieścia sześć Marauder spalał dwieście galonów. Jeden dzień alianckich operacji powietrznych zużył więcej paliwa lotniczego niż Luftwaffe otrzymała na cały miesiąc. Pod tym atakiem powietrznym pozycja Peipera stała się całkowicie nie do utrzymania. Tej nocy wydał swój ostatni rozkaz. Mieli porzucić swoje pojazdy. Jego ludzie, elita Waffen S S, niszczyli własne bezcenne maszyny. Umieszczali ładunki wybuchowe wewnątrz pozostałych trzydziestu dziewięciu czołgów Tiger i Panther, swoich siedemdziesięciu opancerzonych półgąsienicowców i ponad stu innych pojazdów. Spuścili ostatnie kilka kropel paliwa nie po to, aby walczyć, ale aby zapewnić, że rozbiórki były kompletne. Następnie pod osłoną ciemności Joachim Peiper i siedemset siedemdziesięciu ocalałych z jego pierwotnej pięciotysięcznej siły wymknęło się pieszo, wycofując się przez ośnieżony las jak duchy. Zostawili za sobą miliony marek Rzeszy wartości najlepszego niemieckiego sprzętu wojskowego. Pokonani nie przez wrogie działa, ale przez pusty wskaźnik paliwa. Historia Kampfgruppe Peipera i dwustu pięćdziesięciu tysięcy litrów przechwyconego paliwa to więcej niż tylko historia wojenna. Reprezentuje brutalną matematyczną konkluzję wojny przemysłowej. To był moment, kiedy romantyczny mit o przewadze niemieckiego wojownika, idea, że duch walki i geniusz taktyczny mogą pokonać materialną przewagę, w końcu umarł. Nie miało znaczenia, że niemiecki żołnierz w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku był średnio bardziej doświadczonym weteranem bojowym niż jego amerykański odpowiednik. Nie miało znaczenia, że czołg Tiger był pod wieloma względami lepszy od Shermana. Nic z tego nie miało znaczenia, ponieważ wojna nie była już decydowana przez żołnierzy czy generałów, ale przez fabryki i rafinerie tysiące mil dalej. Była decydowana przez niemożliwe do wygrania równanie. W tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku alianci mieli przewagę produkcyjną nad osią więcej niż dziesięć do jednego w prawie każdej kategorii sprzętu. Ale w ropie naftowej, krwi życia nowoczesnej wojny, ten stosunek wynosił prawie pięćdziesiąt do jednego. Niemcy prowadziły wojnę z globalnym supermocarstwem, dysponując przy tym zdolnościami logistycznymi małego kraju rozwijającego się. Gdy amerykańskie załogi ratunkowe ostatecznie dotarły do porzuconego przez Peipera parku pojazdów w La Gleize, znalazły dziesiątki w pełni sprawnych czołgów. Oficjalny raport zauważył, że aby uruchomić ponownie wszystkie trzydzieści dziewięć czołgów, wymagałoby to około ośmiu tysięcy galonów paliwa. Źródłem tego paliwa była lokalna rezerwa, a wymagany czas oszacowano na cztery godziny. Ilość paliwa, która dla Niemców była niemożliwym do zdobycia skarbem ratującym dywizję, dla Amerykanów stanowiła trywialne zadanie logistyczne, które można było pozyskać lokalnie i zrealizować w jedno popołudnie. To było odkrycie pod Honsfeld. Nie tylko to, że Amerykanie mieli więcej paliwa, ale że działali na zupełnie innej płaszczyźnie rzeczywistości. Rzeczywistości, w której ich marnotrawstwo było większe niż cała niemiecka potrzeba.
Dziś jeden z porzuconych królewskich tygrysów Peipera nadal stoi w muzeum w La Gleize, dokładnie tam, gdzie zabrakło mu benzyny. To cichy stalowy pomnik fundamentalnej prawdy o współczesnym konflikcie. Odwaga nie dorównuje logistyce.